Oj, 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 to prawda. Oj, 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 No dobra. Kliknę. Jezusku, nie wierzę w Ciebie, kurwa, ale jak istniejesz, to mnie uratuj. Dobra, jedziemy. tak Szczeżeń już mnie zdążyli wkurwić. Tym, że się pojawili, kurwa tym, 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 my się kurwa od miesiąca znacie. Moi ludzie, chuj, lekcia miał nie być, jeszcze miesiąc temu pojawił się moi ludzie ze mną cały rok <grym> tu <wytania> <mówiło> <mówi> ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc Flippie ci się impreza całą noc Feep, moi ludzie ze mną cały rok Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc Całą salę Nowy rok, lecimy znowu wszyscy w balet. Nowy rok, leci szok, teraz ręce w górę. Nowy rok, wszyscy szok, mamy miniaturę. Ależ ten znowu ziomek nawalony, ona kręci do Pomaja, patrzę na balony. Kręci mi się w głowie, a tu znowu dream leci. Nie wiem już, gdzie jestem, to Warszawa czy śleci. Wbijam się na dance floor, mało tańczy dance hall, dawaj szybki dance hall. Już poczuła to flow, razem zrobimy show. Come on, baby, get low. Dzisiaj się za całą rok moi ludzie ze Czemu nie dali mi śpiewać? Czyż to, to, to jest takie żenujące, kurwa Nie oni TikToka nagrywają, że coś Leksiu śpiewa praktycznie, nie wiem, może się za chwilę wydarzy coś innego, że, że oni też trochę pośpiewają, ale śpiewa Leksiu, kurwa, te piosenki a oni do tego ruszają bustawi. To jest takie smutne ze mną cały rok, baby tu ze mną, ze mną dzisiaj. Jedną noc, ci się i preza całą noc. moi ludzie ze mną cały rok. Baby, chodź tu ze mną, ze mną dzisiaj bądź. Mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Z moimi na jachcie, z moimi ziemami na starcie nam skręci się do rana, spadaj młoda bo masz wsparcie Z moimi zimami pod palmą, z moimi zimami na iPhone Pisze my przez całą noc, przy skarbie masz figurę fajną Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos wie stop, oni chodź, znowu leci sos. Leci drop, wszyscy skok, znowu leci sos Skaczę w bok, baby chodź, znowu tracę wzrok się impreza całą noc, wimpy moi ludzie ze mną cały rok, baby chodź tu ze mną ze mną dzisiaj bądź, mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc, ci się impreza całą noc, wimpy moi ludzie ze mną cały rok, baby chodź tu ze mną ze mną dzisiaj bądź, mamy tylko jedną noc, tylko jedną noc. Hmm. 100 Sto tysięcy łapek górę, kolejny teledysk na Tak o, nie. Tak szczerze tylko ta nuta była dobra. Ta nuta kozacka pój Ale powiem wam jedną, jedną dobrą rzecz. Fajnie, że tu nagrali, bo przynajmniej będzie parodia. To jest kurwa plus tej nuty. Nie chce mi się o niej dyskutować, no kurwa, no jest... No jest jaka jest, nie? Nie jest jakaś turbo turbożenująca, ale no jest... Ten Charo NBA taki... miał chujową zwrotkę... To od odlegsza takie nawet to, Tak szczerze. A, to jest dobra nuta. Chcesz pięknych się do mnie. A to musimy wszyscy razem zaśpiewać, a nie! Moja miła, coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła, w Twojej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Moja miła, coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła twej miłości siła mnie już przepełniła Ja tak kocham Cię